Witam, dzień dobry moi drodzy. Tygodnióweczka, Rak, Ryby, Skorpion. A zaraz sobie zobaczymy, co dla raka na kolejny tydzień. Co tu dla raka na kolejny tydzień? No i zobaczymy z każdym znakiem zodiaku na miłość. Co tu za energię dla raka na kolejny tydzień? W ogóle te karty pokazują sytuację, słuchajcie, że jeżeli coś Wam się przytrafi dobrego, czyli na przykład jeżeli w jakiś sposób spełnicie jakieś swoje życzenie, to co chcieliście uzyskać, to co chcieliście dostać, te karty pokazują, że przy tym spełnieniu i zadowoleniu tak naprawdę ja bym mogła powiedzieć, że jest ukryte drugie dno jakiejś sytuacji, to znaczy, że nie wiem, jeżeli Wam ktoś zaproponował coś i Wy jesteście zadowoleni z tego powodu, w ogóle bardzo się cieszycie, to te karty pokazują, że tak długoterminowo to może się okazać, że w tej sytuacji będziecie trochę tracić, bo pokazuje mi się tu złodziej i oszust w związku z tą sytuacją, więc nie wiem, jak to będzie. Może być jeszcze inna sytuacja tego typu, że jesteście spełnieni, ponieważ ktoś się oddala od Was. Też może tak być. Co dla raka? Możecie mieć dużo różnych sytuacji, jeżeli chodzi o dzieci. W ogóle tu bardzo się pokazują rodzinne sytuacje. Z jednej strony to tak, dużo różnych sytuacji, spełnienie marzeń jakby, może być to jakby przy dzieciach. Inna sytuacja na przyszły tydzień to karty pokazują, że okej, w jakiś sposób się spełniliście, jesteście zadowoleni, coś do Was przyszło, dlatego że Wy postawiliście na tą sytuację, zawalczyliście o to, moim zdaniem są dobre wiadomości, zawalczyliście o coś, jesteście spełnieni, natomiast z jakiegoś powodu pokazuje się tutaj nerwowość. Ci, co mają dzieci, w szczególności jak macie więcej niż jedno, to karty pokazują, że mogą być jakieś przykre sytuacje przy dzieciach, natomiast Wy sobie z tym wszystkim świetnie poradzicie, jeżeli chodzi o raka. Może być taka sytuacja, że to dziecko za wszelką cenę chce tutaj jedno w szczególności, drugie jest nerwowe, ale jedno w szczególności chce koniecznie czegoś i w ogóle. No, może być coś takiego. Natomiast Wy mi się pokazujecie w bardzo obronnej ręce. Wychodzicie z tej sytuacji, powiem Wam szczerze, bez szwanku. Ale te karty bardzo pokazują dla raka na przyszły tydzień. Jeżeli Ty dostajesz coś w tym tygodniu, jesteś zadowolony, zadowolona, bo zawalczyłeś gdzieś w pewnym momencie, bo przyszły do Ciebie dobre wiadomości, że tak, udało się zawalczyć, masz to, to trzeba by się było moim zdaniem trochę przyjrzeć tej sytuacji, dlatego że długoterminowo te karty pokazują, że w związku z tym zadowoleniem i spełnieniem będziecie tracić.
Może wychodzicie na przykład w jakąś współpracę z kimś i jesteście w ogóle happy, zadowoleni, nie wiadomo co, ale te karty pokazują, że ktoś was może w jakiś sposób wykorzystywać. Rozumiecie? Zadowolona ta osoba jest na przykład, że wy jesteście tacy szczęśliwi, że weszliście w tą współpracę albo coś takiego. No i ta osoba sobie myśli, skoro wy się tak bardzo cieszycie, a to ja może, nie wiem, w przyszłym miesiącu, za tydzień, nie wiem, coś wam skubnę z pensji na przykład, albo nie wywiążę się do końca, bo wy tacy zadowoleni jesteście. Długoterminowo te karty pokazują, że możecie tracić, więc zwróćcie na to uwagę. Sytuacja z dziećmi. Jedno o czymś marzy, drugie z tego powodu jest nerwowo, będzie trzeba być może, nerwowe jest, będzie może trzeba rozstrzygnąć jakiś spór, natomiast te karty pokazują, że wy wychodzicie z tego zwycięską ręką, świetnie sobie poradzicie. I co tu jeszcze? <coughs> Jeżeli już jesteśmy przy rodzinie, to karty pokazują, że możecie sobie świetnie poradzić z jakąś sytuacją związaną z dziećmi, dlatego też, że macie po swojej stronie albo ojca, albo dziadka. Tak jakby ta osoba pomagała wam też w jakiś sposób. Teraz tak. Cały czas tu się pokazuje sytuacja, jeżeli wy jesteście spełnieni w przyszłym tygodniu, w blasku chwały, czekaliście na to, dostaliście coś, jesteście bardzo zadowoleni, to te karty pokazują, że no, jest jakby może nie ukryte drugie dno, ale ktoś może bazować na tym, że wy tacy szczęśliwi jesteście z tego powodu, że wy weszliście w jakąś współpracę albo coś uzyskaliście. Może być przy was też osoba, która w jakiś sposób będzie chciała to, nie wiem, na przyszłość wykorzystać. Tu musicie zwrócić uwagę. I teraz co? Dlaczego jest nerwowość? Mogą być jakieś problemy i kłopoty związane z ojcem, z jakimś rodzicem, który gdzieś jest. Wy tu sobie na przykład chowacie dzieci, a może macie partnerkę, a może macie partnera i tutaj może być jakieś wtrącanie się w jakieś sytuacje, nerwowe sytuacje, może dzieci nie akceptują jakiejś partnerki, jakiegoś partnera waszego. No, tu jest dosyć dużo nerwów. Będziecie musieli rozstrzygnąć tutaj jakąś sytuację, moim zdaniem, rodzinną i powiedzieć stop, postawić jakieś granice. Mam wrażenie naprawdę, że pomaga wam ktoś tutaj, w szczególności w rodzinnych sytuacjach, w rodzinnych sprawach. Może matka, może ojciec, dzieci, no tu się pokazuje, ale pokazuje się też jakby dziadek, nie wiem. Może tu będą jakieś przygotowania do jakichś uroczystości religijnych typu, może komunię, słuchajcie, w kwietniu, tak? Może tutaj trzeba będzie, ale jest w ogóle jakaś nerwówka pokazana w rodzinie. Ogarniecie to, słuchajcie, dacie radę, poradzicie sobie z tym. Może chodzić o to, że coś nie do końca wyjdzie, chodzić o jakieś pieniądze, te karty pokazują na końcu, ale finalnie karty mówią o tym, że sobie poradzicie. Natomiast jeżeli jesteście spełnieni z powodu jakiejś pracy, czegoś, w co wchodzicie, Te karty pokazują przyszły tydzień. No to tylko musicie zwrócić na to uwagę, że tam jest, że długoterminowo, gdyby to się tutaj mielibyście być w tym szczęściu, te karty pokazują, że ktoś może w jakiś sposób was wykorzystywać, oszukiwać w przyszłości z powodu tego, że wy jesteście spełnieni i zadowoleni. Jaka rada dla raka na kolejny tydzień? Że jeżeli wchodzicie w nowe wydarzenia albo potrzeba do czegoś większych pieniędzy, to te karty mówią stop, zatrzymaj się i ty musisz to przemyśleć. Jeżeli coś przychodzi na przykład do was nagle, że możecie zarobić jakieś pieniądze albo jakaś sytuacja, że możecie przeoszczędzić, albo za coś będzie trzeba zapłacić, te karty mówią stop, zatrzymaj się i się zastanów bardzo poważnie, przemyśl to. I tym bardziej, jeżeli te sytuacje, które teraz byście załatwiali, albo teraz by coś do was przyszło, dotyczyło na przykład sierpnia. Te karty mi o tym mówią. Tak? I w szczególności, jeżeli jakieś sytuacje dotyczą Skorpiona i Panny. To tutaj trzeba przemyśleć. Zobaczymy raka z każdym znakiem zodiaku na miłość. Rak z każdym znakiem. Rak z barankiem. Tutaj to was tylko wiara ocali. Bardzo możliwe, że wy wierzycie w jakąś relację, w jaką miłość tutaj. Te karty pokazują, że ta wiara nie jest zła. Ale mogą też mówić o tym, że tylko ta wiara wam pozostała, na ten moment przynajmniej. Rak i byk. Decyzje zostaną podjęte. Kobieta może się z tymi decyzjami nie zgadzać w relacji, w znajomości i tak dalej. Ona, te karty pokazują, że chce być najważniejsza i zdania nie zmieni. Rak i bliźnięta. Tutaj jest stres pokazany w przyszłym tygodniu z powodu mężczyzny, który może mieć rodzinę, który powraca. Tu są stresujące. Może wy chcecie jako mężczyzna powrócić do kogoś i tu karty pokazują, że jest stres. Rak z rakiem. Czekanie. Po kłótni, po nerwowości jest czekanie. Jedna osoba i druga osoba czeka. Co to się teraz zadzieje? No w przyszłym tygodniu jeszcze nie macie pojednania. Rak i lew. Radość. Być może jakieś wyjazdy tu się szykują, słuchajcie. Może jest radość, dlatego że znacie kogoś, kto mieszka daleko. W ogóle jest radość, mogą być spotkania i w ogóle przeżywanie fajnych chwil. Rak i panna. Nie bardzo jest co szukać w tej relacji czy znajomości, bo karty pokazują, że przyszły takie sądne dni, ale te karty mówią też o tym, że ktoś przegrał.
Rak i waga. Tutaj tak karty pokazują, jakbyście dawali sobie jakiś czas, bo moim zdaniem ciągniecie jakiś wóz, czy ciągniecie jakieś emocjonalne stany, powątpiewacie, czy to ma sens. Te karty pokazują, że jakby dajecie temu 2-3 miesiące tej sytuacji, tej relacji, tej znajomości i potem zobaczycie, co z tym zrobić. Rak i skorpion to jest odejście, dlatego że jedna osoba kocha bardziej siebie niż was, albo to wy kochacie bardziej siebie niż kogoś. Rak i strzelec. Tutaj wszystko runęło. Te karty mówią, runęło coś, ponieważ ktoś ma nową miłość, nową znajomość. Rak i koziorożec. Tu postawicie granice, nie będziecie chcieli jakiejś oferty od mężczyzny. Mężczyzna wychodzi z propozycją, ale jest postawiony tutaj mur. Rak i wodnik. Zastanawianie się. Ktoś nie mówi komuś tu do końca prawdy i dlatego jedna z osób bardzo się zastanawia, co zrobić. Może nawet się nie odzywać, nie odpisywać. Rak i ryby. Tutaj karty mówią o tym, że niby dobrze rokuje ta znajomość czy relacja, ale też jest dużo pozorów w tej relacji. Trzeba by się było zastanowić, czy ta relacja prowadzi nas do czegoś wspólnego na pewno. Taka sytuacja dla raka. Co dla ryb? Na kolejny tydzień. Jaka sytuacja dla ryb? Co tu dla ryb na kolejny tydzień? Niedobrze, te karty mi pokazują. Jeżeli coś jest zamknięte, może być taka sytuacja, zamykacie jakieś sytuacje bardzo poważne w życiu, to tu karty pokazują, że chcecie przechytrzyć jakąś sytuację. Albo ktoś coś zamyka między wami, ktoś celowo mówi, słuchaj, nie wchodzi, już nie chcę być w tej współpracy, albo nie chcę być w tej znajomości, nie chcę być w tej relacji. Może być taka sytuacja, że ktoś sprawdza was. Albo, nie wiem, macie klientów i jeden z klientów mówi, że słuchaj, ale to za dużo kosztuje, a tylko nie, nie zgadzam się na to. I patrzy, co wy na to, czy obniżycie cenę, czy nie. Takie sytuacje, wam powiem.
Tu mi się karty pokazują, że poważne rozmowy, które odbędziecie w przyszłym tygodniu, tu nic nie pokazuje się po tej poważnej rozmowie, jest tylko pustka i cisza. Czy to jest płaszczyzna pracy, czy relacji i tak dalej. Te karty pokazują, że poważna rozmowa spowoduje, że zapanuje cisza i pustka. Wy możecie być przygnębieni z tego powodu, bo już nie możecie nic zrobić. Ale potem przychodzi duży przepływ informacji i, kochani, zaczyna się dziać coś dobrego. Może być tak, jeżeli macie jakąś poważną rozmowę w sprawie pracy, w sprawie jakiejś współpracy i tak dalej i wy przygnębieni jesteście z tego powodu, bo już wiecie po tej rozmowie, że będzie pustka i cisza, to te karty pokazują, nie martwcie się, już pod koniec tygodnia jest przepływ informacji, zaczyna się dziać. No, może macie nową pracę na oku, może będziecie już na jakiejś rozmowie, może będziecie się z kimś skontaktować. Tu się pokazuje nowy pracodawca, nowe działanie, przy adwokacie, przy firmie, bardzo fajne, poważne rzeczy. W ogóle ta końcówka tygodnia jest już dla Was bardzo dobra. Tylko uważajcie na tą sytuację, bo coś zostaje zamknięte w Waszym życiu, ale może być taka sytuacja, że ktoś patrzy, a co Wy na to, że ja się na przykład, że ta osoba się nie zgodziła na coś, a co Wy na to, czy Wy tą cenę obniżycie, czy Wy pobiegniecie za tą osobą? Coś mi tu się karty pokazują takiego. Może być rozmowa dotycząca jakichś obowiązków pracy, jakiejś pracy, jakichś sytuacji relacyjnych. No, różnie może być. I potem panuje cisza. I Wam się może wydawać w tej sytuacji, w ogóle dużo jest takich sytuacji tutaj dla ryb, że Wam się może wydawać, że o Jezu, bo wyrzuciliście za dużą cenę, o Jezu, a może, bo Wy sami nie wiedzieliście, nie byliście pewni, to może ta osoba to wyczuła. Nie, moi drodzy. Tam z drugiej strony są tajemnice, tam jest z drugiej strony diabeł. Ta osoba, z którą macie jakiś kontakt, coś załatwiacie, nie do końca próbuje moim zdaniem coś, nie wiem, zrobić tak, żebyście się obniżyli cenę, żebyście się nabrali, żebyście pobiegli za tą osobą. Wy tego nie zrobicie, bo wam to przez głowę nie przejdzie. Wy się raczej podłamiecie, te karty pokazują tutaj jakąś sytuacją. No bo czekaliście wcześniej, myśleliście, że tutaj coś się fajnego wydarzy, coś się fajnego zadzieje. I te karty mówią o tym, że ja już nie idę tą drogą, bo to nie ma sensu. Raczej się przygnębicie. To nie zadziała ten plan tej osoby na was, moim zdaniem. Ale potem mamy przepływ informacji, mamy tutaj jakąś osobę, albo mamy na przykład, że wejdziecie w jakąś, macie przepływ informacji, że się z kimś innym spotykacie, może to być jakaś osoba z przeszłości, a może być też taka sytuacja, że coś znaleźliście dla siebie, że zaczyna się działanie, wiadomości i tak dalej. Są podjęte jakieś decyzje. Albo wchodzicie w jakąś fajną nową znajomość, są tutaj spotkania, propozycje i tak dalej, albo wy wchodzicie w kwestię jakiejś pracy, jakiegoś działania, gdzieś na jakiejś innej płaszczyźnie niż uczucia. Nawet karty pokazują, że Jesteście w stanie pojechać, żeby załatwić coś. No i teraz co? Będzie propozycja, tu karty pokazują. Tutaj ktoś wychodzi do Was z jakąś fajną propozycją. W ogóle jesteście w przyszły weekend, już jesteście, moi drodzy, zadowoleni. Więc nie dajcie się nabrać tutaj na jakieś sytuacje, że ktoś coś zamyka, że ktoś nie chce jednak wejść w jakąś współpracę, albo coś takiego, albo jakaś relacja tu się pokazuje, że ktoś zamyka tą relację po to, żebyście pobiegli za tą osobą. Nie dajcie się nabrać, znaczy wy się nie dacie nabrać, ale ta osoba będzie tutaj próbować. Jaka jest rada dla ryb na kolejny tydzień? Ho, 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 dlaczego tak? Dlaczego tak? Jaka rada? To tak jakbyście mieli posłuchać jakiejś kobiety na stanowisku. Tak mi się to pokazuje. Karty radzą też cenić siebie. Karty radzą nie spodziewać się jakichś super efektów od razu, bo te karty pokazują, że trzeba będzie poczekać, tak? Wyjść w ogóle z takiej słabszej energii, te karty mówią o tym. Radzą, żeby wyjść z energii, bo te karty mówią o tym, że wy możecie się trochę za bardzo na przykład poświęcać dla rodziny, i z drugiej strony te karty mówią, że ty musisz w tym momencie akurat, w przyszłym tygodniu postawić pewne sprawy siebie jakby, tak? Jako najważniejszą osobę, swoje dobro przedłożyć, bo to karty pokazują, że zaprocentuje na przyszłość. <clears throat> Zobaczymy ryby z każdym znakiem zodiaku na miłość. Rybki i baranek. O Boże, jak to się zaczęło okropnie. Było radość, było szczęście, ale ktoś zastanawia się, czy nie odejść z tej relacji. Może być nawet taka sytuacja, że w przyszłym tygodniu jest odejście. Ryby i byk. Tu trzeba by się było zastanowić, co zrobić z jakąś energią, która wraca do was, osobą, która wraca i podjąć jakieś decyzje. Ryby i bliźnięta. Tu jest propozycja, ale słaba, dlatego że ktoś cały czas widzi czubek swojego nosa, a nie do końca tą drugą osobę. Czyli jest jakaś propozycja, ale wiecie, no ja ci coś zaproponuję, ale tak bardzo po mojemu. Ryby i rak. Tutaj jest podróż, ruszenie, słuchajcie, w przyszłym tygodniu jakieś spotkanie, coś dobrze rokuje. Jest ruszenie do przodu, ale też pokazuje się, że możecie spotkać się z kimś, jest jakaś podróż tutaj pokazana. Ryby i lew.
Puszczenie jakiejś sytuacji, jakiejś relacji. Może być tak, że mężczyzna będzie się chciał zaopiekować, zatroszczyć kobietą, ona tego nie chce. Te karty pokazują, ona chce oddychać z ulgą. Ryby i panna. Tu czekamy z cierpliwością. Jedna z osób czeka z cierpliwością, ale ta druga moim zdaniem ona się oddala, żeby układać sobie życie na nowo. Może wy czekacie, żeby, wiecie, zastanawiacie się, czy ta osoba może jeszcze wróci. Ryby i waga. Tu jest nerwowość. Ktoś komuś robi przykrość w przyszłym tygodniu i nerwowe sytuacje jakieś. Nie wierzcie w plotki tutaj na pewno, dobrze? Ryby i skorpion. Tu jest bardzo fajna propozycja miłosna. Być może wierzyliście w tą osobę i teraz przychodzi ta osoba do Was z propozycją i ta propozycja jest bardzo szczera. Ryby i strzelec. Tu trzeba siebie postawić na pierwszym miejscu. Nawet się karty pokazują, że możecie za bardzo myśleć o sprawach domu i rodziny, a te karty mówią, ty w końcu pomyśl o sobie. Nie wiem dlaczego tak w relacji macie, w znajomości. Ryby i koziorożec. Tu są nerwy pokazane i kłótnia. I kobieta mówi, a ja nie powiem ci całej prawdy. No, może to być jakaś sytuacja trójkątów też. Może być kłótnia o to, że kobieta jest w tajemnicy. Ryby i wodnik. Oj, stresik. Bo ktoś próbuje nas zdominować w relacji i to powoduje stres. Ryby z rybami. Brak, brak, brak drugiej osoby. Zaczynacie się może zastanawiać, albo tej osobie was brakuje. Zaczynacie się zastanawiać tutaj, czy nie odejść od tej znajomości całkowicie. Może być tutaj nawet bardzo poważne rozstanie, nie wiem, rozwody i tak dalej. Tyle dla ryb. Zobaczymy skorpiona. Skorpion, kolejny tydzień. Co tu dla skorpionka naszego na kolejny tydzień? Całkiem nieźle, tu się pokazuje, ale zobaczymy co dalej.
Może być taka sytuacja, że będziecie szaleć na posesji, <laughs> że tak powiem, na posesji albo robić jakieś remonty w domu, bo te karty pokazują, że jest tworzenie przy domu, ale może być, wiecie, w ogródku, że szalejemy w ogródku, sadzimy, grabimy, nie wiadomo co robimy. Te karty tak pokazują. W wolnej chwili idę i robię. Natomiast może być przy domu różnego rodzaju, słuchajcie, inwestowanie w dom, jakieś działania, coś takiego. To tak jakby na pierwszym miejscu. I teraz tak. Jest tutaj oddalenie się do innej osoby dla mnie. Te karty pokazują. Jest klęska i porażka w ogóle relacyjnie się pokazuje, że są jakieś tajemnice przy jakiejś osobie tutaj. Wy generalnie to dostrzegacie w przyszłym tygodniu, stwierdzacie, że się oddalacie, ale wy macie jakąś inną znajomość w zanadrzu, w ogóle te karty pokazują. I teraz tak, mogą te karty równie dobrze dotyczyć dla Skorpiona jakiejś sytuacji, że była jakaś rozmowa, była jakaś poważniejsza rozmowa między kobietą i mężczyzną, gdzie mężczyzna moim zdaniem może być na stanowisku. To mogą być rozmowy przy pracy bardzo poważne, wy cenicie bardzo siebie, pracodawca, czy w ogóle te karty pokazują mężczyzna, który z wami rozmawia, bo tu jest taki dialog pokazany, on nie zmienia zdania. Przy tym mężczyźnie są w ogóle tajemnice. Może być taka sytuacja, że tutaj nawet ludzie spotykają się w tajemnicy. Między tymi ludźmi jest porażka. Jest tutaj przegrana. W tej relacji, w tej znajomości, przy tej pracy. Ja uważam, że kobieta oddali się od tej sytuacji. Poza tym ona ma w zanadrzu innego mężczyznę, tak? Mężczyznę, który ją adoruje w ten sposób. To nie jest miłość. Mężczyznę, który ją adoruje. Może być też taka sytuacja, że kobieta się oddala, ponieważ ona ma też inny plan na życie. Może to dotyczyć pracy, wiecie, jakichś sytuacji zwykłych życiowych. Coś tu jest nie tak. Powiem wam szczerze. Dlaczego w ten sposób? To jest jakaś poważna rozmowa. Karty pokazują o brak. Może być o podwyżkę, o pieniądze, o sytuację w pracy, tak? Tu jest moim zdaniem jakaś poważniejsza rozmowa. Wy możecie się trochę unieść, bo wy mieliście inne myślenie na temat relacji, pracy czy czegoś takiego niż ta osoba. Ta osoba jest bardzo wyniosła i dumna. To jest w ogóle osoba, która... <clears throat> Dla niektórych to będzie sytuacja, że ta osoba, tak? Może to być jakaś instytucja, gdzie są przemowy, gdzie się rozmawia z ludźmi. To może być taka praca też, tak? Że na przykład pracujecie w jakiejś takiej instytucji. Może to być taka sytuacja, słuchajcie, że przy mężczyźnie, mężczyzna, te karty pokazują, że on też ma Jakiś wizerunek, dba o jakiś wizerunek, może być taka sytuacja, natomiast on nie zmienia zdania. Jeżeli to relacja w tajemnicy, to karty pokazują, że po jakichś nerwowych sytuacjach on zdania nie zmienia. Między ludźmi tu jest klęska i porażka. Nawet jeżeli chodzi o pracodawcę, pracodawca zdania nie zmienia. Ta instytucja zdania nie zmienia. Wy, między wami a tą osobą w ogóle jest właśnie ta klęska. To jest w ogóle bardzo sądny czas. Wy możecie się zastanawiać, jeżeli to jest relacja, czy nie pójść w inną relację. Możecie się zastanawiać nad tym, czy ja w końcu nie powinnam zacząć robić czegoś na własną rękę, w zgodzie ze sobą, bo ja mam jakieś pasje, coś w tym stylu. Postawicie na siebie, moi drodzy, zaznaczycie tutaj jeszcze jakiś sposób. W ogóle nerwy się pokazują, ale karty pokazują, że idziecie w nowe wydarzenia. Oddalacie się od tej sytuacji, macie plan. Zmieniacie zdanie na to, co było. Tak mi pokazują te karty. Jeżeli wy tutaj jesteście w relacji, ten mężczyzna mówi, nie, tak nie będzie, jak ty chcesz, to karty pokazują, że wy macie jeszcze jakąś znajomość w zanadrzu, osobę, która jest na odległość, ale która jakby jest wami zainteresowana, adoruje tutaj w jakiś sposób. I tu dostaniecie propozycję i bardzo możliwe, że się oddalicie. Może być taka sytuacja, że będziecie działać na innej płaszczyźnie. Stwierdzicie, ta praca, ta współpraca, nie chcę już tego, nic więcej nie uzyskam, zaczynam robić coś inaczej i tu jest bardzo dużo działania przy was. Co dla Skorpiona za rada na całą tą sytuację? I w ogóle to rada jest, słuchajcie, jeżeli zastanawiasz się nad nową pracą, nowym zajęciem, a nie wiesz, co zrobić, czy zostać, czy odejść i tak dalej, jeżeli w ogóle powątpiewasz, idziesz w nowe, ale masz te wątpliwości, czy na pewno dobrze robisz, to karty pokazują, że dobrze robisz. Jeżeli odchodzisz od jakiejś sytuacji, od jakiejś relacji, od jakiejś instytucji, te karty mówią, dobrze robisz. Wiecie, nie jest łatwo, te karty pokazują, że tak pstryknąć palcami i już iść w nowe i w ogóle mieć przekonanie, że tam wszystko będzie super. Ale karty pokazują, że dobrze robisz, że odchodzisz. Zobaczymy Skorpiona z każdym znakiem zodiaku. Miłość. Skorpionek i baranek. Tu może dojść do, słuchajcie, sytuacji, że ludzie, którzy są na odległość, stwierdzą, że chcą być ze sobą. No, tu karty pokazują związek, że może w przyszłym tygodniu paść decyzja o związku. Skorpion i byk. Zastanawianie się, czy nie odejść od pewnych spraw i pójść w nowe. No, tu są trudne decyzje życiowe pokazane. Mogą w grę wchodzić też dzieci. Skorpion i bliźnięta.
Tutaj kobieta czeka w tajemnicy, tak jakby ma w tajemnicy, że kocha i czeka cały czas z cierpliwością, moim zdaniem, na albo jakiegoś mężczyznę, albo na jakiś powrót, coś takiego. Skorpion i rak. Stres jest tu pokazany, tak jakbyście się martwili. Przy tej drugiej osobie może być odwaga, moc, siła, ona w ogóle jakby nabiera jakiejś takiej odwagi, dobrej energii, ale wy się tym martwicie. Skorpion i lew. To jest pozamiatane, to jest po relacji, karty pokazują. Może jakiś kontakt, może jakaś sytuacja będzie za 2-3 miesiące, ale te karty mówią, że to jest pozamiatane. Skorpion i panna, tu jest powrót do uczuć, wybaczenie sobie. Po trudnych momentach jakieś karty pokazują, że ludzie się schodzą, wybaczają sobie i jest fajnie. Skorpion i waga. Coś runęło i nie wiadomo, co zrobić w przyszłym tygodniu z tą sytuacją między ludźmi. Oj, będziecie się zastanawiać długo. Skorpion i skorpion. Fajne plany przyszłościowe. Ktoś wam coś fajnego proponuje, może w relacji, ale to takie jest, wiecie co, bardzo, bardzo taki plan długoterminowy moim zdaniem. Skorpion i strzelec. Pustka, cisza, ktoś się izoluje. Nie odzywa się tutaj. Miało być spełnienie, ale jest pustka i cisza. Ktoś musi przemyśleć. Oj, całe swoje życie chyba. Skorpion i koziorożec. Tu jest przepiękne szczęście. Tu w ogóle jest rewelacja, słuchajcie. Bo tu karty pokazują, jest relacja bardzo przyszłościowa. Jest w ogóle w przyszłym tygodniu karty pokazują szczęście, zadowolenie. No przepiękne karty. Skorpion i wodnik. A tu mamy odejście, bo ktoś mówi inaczej, robi inaczej, bo nie czuje szczerości z drugiej strony. Skorpion i ryby. Powrót do znajomości. Ale to chyba będzie tylko przyjaźń, te karty pokazują. Dlatego, że dwie osoby, jedna myśli o sobie za bardzo, dlatego tu karty pokazują, że może być tylko przyjaźń, a nie relacja, ale jest powrót do znajomości. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.